Wśród obszernego placu zaczynał się ruch, gwar i turkot przybywających na wielki targ wozów i ludzi. Ludność całego miasteczka stała już na nogach, gotując się do sprawiania w dniu tym licznych i najróżnorodniejszych interesów. W domu Ezofowiczów nikt też już nie spał. Wstano tam także wcześniej niż zwykle. W tej stronie domu, którą zamieszkiwali z rodzinami swymi Rafał i Ber, słychać było kilka głosów męskich, rozmawiających ze sobą żywo, głośno i wesoło. Wymieniano tam różne przedmioty handlu i przy każdym z nich stawiano liczne szeregi cyfr. W rozmowę tę mieszało się od czasu do czasu opowiadanie jakieś, śpiewnym głosem wypowiadane. A po nim następowały wykrzykniki zdziwienia, tłumne zapytania albo wesołe śmiechy. Czuć tu było pokój i zadowolenie ludzi pracujących gorliwie około dobrobytu swego i rodzin swych, lecz troskę o sprawy życiowe osładzających sobie wzajemną otwartością, ufnością i przyjaźnią. W dużej, widnej, bawialnej izbie pachnącej jedliną, której gałązkami usypano dnia tego podłogę, staranniej jeszcze niż zwykle wymytą i wymiecioną, na starej żółtej kanapie przed stołem zasłanym barwistą serwetą siedział Saul w odświętnym ubraniu z błyszczącej sajety, w aksamitnej czapeczce na srebrzystych włosach i zwolna szczerosrebrną łyżeczką popijał woniejącą wyborną herbatę. Ogromny, błyszczący jak złoto samowar nie stał poranku tego jak zwykle na szafie, przez szyby której przeglądały się dostatnie naczynia kuchenne i stołowe, lecz żarzył się węglami i buchał parą w sąsiedniej izbie wielkiej, czystej, ławami i stołami dokoła ostawionej, a jaskrawo oświetlonej szerokim płomieniem ogniska, roznieconym w wielkim kuchennym piecu. Nastawienie ogromnego samowaru tego, szerokość kuchennego ogniska, żwawe krzątanie się około niego niewiast i dość licznej służby domowej, a także odświętne ubranie Saula i niepokalana białość firanek ozdabiających okna bawialnej izby objawiały, że w domostwie bogatej rodziny kupieckiej spodziewano się dnia tego licznych gości i na przyjęcie ich czyniono wesołe i uprzejme przygotowania. Teraz przecież ranek był wczesny jeszcze i stary Saul siedział sam jeden, lubując się widocznie atmosferą ładu i dostatku, która go otaczała, jak też odgłosami rozmów i krzątań się, napełniających od szczytu do podstaw dom obszerny i ludny.
Była to jedna z chwil, dość częstych zresztą, które poważnemu patriarsze starożytnego rodu w całej pełni uczuć dawały wszystkie łaski i dostojeństwa obficie zlane przez Jehowę na błogosławioną starość. Zaledwie jednak otworzyły się drzwi od sieni, a przez nie wszedł do izby Meir, pierzchnęła błogość napełniająca przygasłe źrenice i rozjaśniająca zbrużdżone czoło Saula. Widok wnuka przywiódł mu na pamięć bolący cierń jakiś, o którym wśród wdzięcznego rozpamiętywania kwiatów żywota swego zapomniał. Pierwsze też spojrzenie na młodego człowieka sprawiało wrażenie fałszywej, a raczej smutnej i burzliwej nuty wmieszanej w akord harmonijny i wesoły. Troska i niepokój malowały się na pobladłej twarzy, a w oczach płonął ogień wzburzonych uczuć i myśli. Wszedł do izby śmiało i prędko, ale gdy spotkał się wzrokiem ze spojrzeniem dziada, pochylił twarz i zwolnił nieco kroku. Niegdyś zbliżał się do dobroczyńcy i ojca ojca swego z ufnością i pieszczotą ulubionego dziecka. Teraz jednak czuł, że pomiędzy nim a starcem tym, który wypiastował dzieciństwo i młodość jego, wznosiła się coraz wyższa i twardsza zapora. Wiedział też, że zaporę tę wzniósł sam słowami i postępkami swymi. Tęskno mu było za dawną czułością przygasłych oczu, które teraz patrzyły nań surowo i gniewnie. To też zbliżył się do dziada ze spuszczoną smutnie powieką. Stanął przed nim w nieśmiałej postawie i proszącym, pokornym prawie głosem rzekł. Zejdę. Ja bym chciał z tobą o jednej ważnej rzeczy pomówić. Na widok nieśmiałości tej, z jaką ulubione mu niegdyś dziecko zbliżało się do niego, na przyciszony i proszący dźwięk jego głosu, Saul mniej surowym stał się, a więcej smutnym. Mów, odpowiedział krótko, lecz łagodnie. Zejdę, czy pozwolisz mi zamknąć drzwi i okno, aby nikt rozmowy naszej posłyszeć nie mógł? Zamknij, odpowiedział Saul i z pewnym już niepokojem oczekiwał dalszej rozmowy z wnukiem. Meir zamknął drzwi i okno, a blisko dziada stanąwszy zaczął. Zejdę. Na głowie mojej, dzięki tobie, kłopotu żadnego nie ma. I mnie nikt krzywdy żadnej nie wyrządził. Ale ja o jednym strasznym sekrecie dowiedziałem się i nie wiem sam, co z nim zrobić.
Zataić go w sobie ja nie mogę, bo jeżeli ja go zataję, na świecie stanie się wielki jeden grzech, a na cały lud izraelski wielki wstyd spadnie. Więc ja sobie pomyślałem, że o sekrecie tym tobie zejdę powiem, żebyś ty z siwymi włosami swymi i z powagą swoją, którą nad duszami ludzkimi masz, grzechowi i wstydowi na przeszkodzie stanął. Teraz już Saul wpatrywał się w twarz wnuka pół z ciekawością, pół z niezadowoleniem. No, rzekł, lepiej daleko tym ludziom jest, którzy żadnych sekretów strasznych nie przenikają i nigdy o nich ust swoich nie otwierają. Ale ja boję się, że kiedy ty nie otworzysz serca swego przede mną, otworzysz je przed innymi ludźmi i znowu z tego nieprzyjemności, jakie wypadną. Mów, jaki to jest ten straszny sekret? Meir odpowiedział. Sekret ten jest taki. Jankiel Kamionker trzyma w posesji od kamiońskiego dziedzica wielką gorzelnię. On w tej gorzelni wypędził sześć tysięcy wiader wódki, ale nie sprzedawał jej przez całe lato. On jej nie sprzedawał dlatego, że cena niska była. Teraz cena podskoczyła w górę i on ją sprzedać chce, ale podatku, który od niej rząd bierze, zapłacić nie chce. Mów ciszej, przerwał nagle Saul, którego twarz zdradzała wzrastający niepokój. Meir głos zniżył do szeptu prawie. Żeby podatku nie zapłacić, Kamionker wódkę tę wykradł ze dworu i przeszłej nocy przewiózł ją pod karaimskie wzgórze, gdzie ją szynkarze z różnych stron targowali i rozkupywali. Ale on pomyślał sobie, a co będzie, jak urzędnik przyjedzie rewidować podwał i wódki nie znajdzie. Wielka będzie odpowiedzialność za to i wielki sąd. Jak on tak pomyślał, to on dwóch ludzi najął. Zejdę. On dwóch nędzarzy pieniędzmi skusił. Sza! Zawołał nagle przyciszonym głosem Saul. Milcz i niech żadne słowo więcej z ust twoich nie wyjdzie. Już ja końca twojej mowy domyśliłem się. Ręce starca drżały. Siwe brwi jego zsunęły się i zjeżyły. Meir umilkł i pełnymi niespokojnego oczekiwania oczami patrzał na dziada. Saul milczał długo. Potem, nie podnosząc spuszczonych powiek, niepewnym głosem wymówił.
Twoje usta kłamstwo wyrzekły. To nie może być. Zejdę, zaszeptał Meir. To prawda jest taka, jak te słońce, co dziś na niebie świeci. A dlaczego to nie może być? Czy ty, Zejdę, nie słyszałeś, że wypadki takie przytrafiały się już za przeszłego roku i przeszłego roku w różnych stronach? Takie wypadki, Zejdę, przytrafiają się coraz częściej, a od nich każdemu prawemu Izraelicie serce ściska się od boleści, a czoło pali się od wstydu.